Słuchaweczki. Elegancko. O. Do jednego uszka. Do drugiego uszka. Siemaneczko, witam was wszystkich naprawdę bardzo serdecznie, ja jestem AceHusky, witam was dzisiaj w grze Slither kropka i o. Tak jest, sobie dzisiaj zagramy w Slither kropka i o. E, będzie to taka króciutka seria, gdzie będziemy pobijać własny e, jakby mm, rekord. I zobaczymy, jak to nam, to nam wyjdzie, zobaczymy, jak ta seria się przyjmie i tak dalej. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górze oraz y, zostawieniu subskrypcji na kanale, no i oczywiście jakiś komentarzyk, tak żeby się przydał, żeby nie było mi smutno. W tym momencie zaczynamy, wpisujemy sobie nickname, oczywiście AceHusky, no bo jak żeby inny nick. Lecimy, klikamy play i naszym e, początkowym takim wynikiem w pierwszym takim odcinku, bo jak już wspomniałem, trzeba zrobić z tego serię, niech będzie mm, tysiąc, tysiąc. Yy, uznajmy, że tysiaka, żebyśmy tysiaka sobie tutaj zabrali, musimy mieć tysiąc punktów, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Yy, no i zobaczymy, czy nas szybko tutaj nie udupią. Jak widzicie, gra jak na razie jest spokojna, nasz wężyk pomarańczowy śmiga sobie po przestrzeni i łyka y, kolorowe mm, sobie. Uuu, tam się dzieje, ale nas tu zielony zblokował, kurczę, ile tam jest esencji. Uuu, kumpel, ale ja wciągnąłem. Ale ten tutaj. Uuu, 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 uuu. Proszę państwa, co my tu zrobiliśmy w tym momencie? Proszę państwa! Nie, nie teraz! Oni chcą nas udupić! Proszę państwa, proszę państwa, co tu się stało? Dwa i pół tysiąca! Dwa i pół tysiąca, a ja powiedziałem, że tysiąc i będzie okej. No proszę państwa. Dobrze, zobaczymy po prostu, jaki będzie wynik. Nie ustalajmy jakby Przedwcześnie. Czy my jesteśmy w ogóle w jakiejś topce? Nie, tutaj chyba od dziewięciu tysięcy się zaczyna, nie wiem, słońce mi świeci, nie widzę. No dobra, zobaczymy, co tutaj, co tutaj nam gra przyniesie. Zobaczymy, jakie nasze, jakie nasze szczęście będzie duże. Ale no, muszę wam powiedzieć, że to jest coś, nie? Żeby w pierwszym odcinku takie, o, tu chcą nas dojechać i nas dojechali. Tak jest. dwa tysiące siedemset to nie jest tak źle. To nie jest tak źle, biorąc pod uwagę, że tak jak szybko to wzi-, yy, tak szybko jak to zebraliśmy, tak szybko to straciliśmy. Yy, no ale niestety. Yy, za chwilę runda druga. No i witamy w rundzie drugiej. Tak jest, teraz jesteśmy fioletowym robaczkiem, wężykiem. Dobra, zobaczymy, jak nam w tej rundzie pójdzie. Czuję, że może nie być tak kolorowo, jak, jak było to w rundzie pierwszej. No ale zobaczymy, czy uda nam się pobić wynik dwóch i pół tysiąca, jak zrobiliśmy to w rundzie pierwszej. No zobaczymy, zobaczymy. Tutaj lecimy sobie na początek, no słabo nam idzie, no sto czternaście. No tak trochę średnio nam idzie, ale może tu zaczną zaraz się wybijać, to może nam coś tutaj yy, wpadnie. Bo wtedy to troszeczkę mieliśmy farta. Tak delikatnie, delikatnie. O, patrzcie, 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 dojechać nas chciało. <laughs> Eee, ty, ty. Oj, sorry. To, to nie tak miało być. Dobra, tam lecimy z nimi tutaj. No, mamy prawie tysiaka, nieźle. O, tu nas chce zamknąć, pizduś, plastuś. Ty patrzcie, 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 co ja zrobiłem! Patrzcie, patrzcie, patrzcie! Dobra, ryzykujemy trochę. A, tysiąc sześćset pięćdziesiąt. No dobra, no niestety chciałem zaryzykować, nie udało się, ale mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał i dajcie znać w komentarzu, czy chcecie jedną rundę, dwie rundy, trzy rundy. Eee, no i musimy pobić wynik dwóch i pół tysiąca punkcików. Także zobaczymy, jak tam pójdzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się taka seria generalnie spodoba, takie pobijanie rekordów i tak dalej, ale jeżeli ty chcesz mi pokazać E, jak tobie poszło w tą e, giereczkę, jaki wynik osiągnąłeś, e, to tam wrzucaj w komentarzu, bądź e, tutaj wam się pokaże mój mail, także wysyłajcie mi screeny, screenshoty czy coś takiego, e, żebym ja mógł zobaczyć, jak tam wam poszło, także e, p, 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 coś jeszcze chciałem powiedzieć, a no tak, no subskrybujcie jeszcze raz kanał, łapkujcie, komentujcie i tak dalej, zapraszam was na mojego Instagrama oraz na Facebooka, wszystkie linki macie w opisie, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, piąteczka!